Siedzi. O, patrzcie, kurde.
Oj. Ja pierdzielę.
Ale duży.
Urwał mi, zobacz, jeszcze zdążyłem go chwycić.
Co ty? Złowił lina cztery zero pięć. Siemano, jesteśmy dzisiaj znowu na lodzie. Na fajnym kaszubskim, płytkim jeziorku. Patrzcie sobie. Jest dzisiaj mocna ekipa. Jest tam Klaudiusz, Rafał i siedzi Arek. Także jest nas czterech. E, zobaczymy. Jezioro nie jest jakieś mega duże. Bardzo płytkie. Czysta woda, ultra czysta woda. Ostatnio Klaudiusz tu super połowił. E, fajnych ryb. No i próbujemy, nie? E, cel? No to okonie. Okonie na blaszkę, na mormyszkę. Zobaczymy. Arek łowi tylko na mormyszkę. E, Klaudiusz łowi tylko na blaszkę. No, a ja mieszam style. To i to. E, mało sprzętu. Mam tylko koszyk, dwie wędeczki, parę blaszek, jakieś mormyszki. No i to wszystko, nie? Zobaczymy, co będzie się działo. Piękna pogoda, patrzcie to słońce. No coś pięknego, nie? No. Do weekendu mają być mrozy, także jest jeszcze spoko z lodem, a później już ma być odwilż, trzeba korzystać z tej aury, bo jest piękna. Co złowimy, zobaczycie na pewno. Pozdrawiam. Woda, chodź. Słuchajcie, lecę do Klaudiusza, bo ma pełno ryb.
No i co mówiłem, że Klaudiusz ma pełno ryb. Jest killer na własnej wodzie. No co, na blaszkę?
Zaraz ci pokażę, jak okoń chwyci. Bo tuż nad zielskiem.
O, siedzi. Proszę, normalnie w pysk. O, kiwok się schował, wysuwamy. Klaudiusz ma dopasowany tutaj kiwok.
Dość istotne.
Jest bardzo delikatny.
Trzy lata on już założony na tej wędce, te, wędce, także się dopracował.
<laughs> No.
Elastycznością.
Pokażę wam coś takiego innego na lodzie. Nie wiem, czy ktoś widział. Takie płaszczki. Za chwilę pokażę, jak to pływa pod wodą. Taka ultra cienka żyleteczka. I to tak faluje w wodzie. Za chwilę postaram się to nagrać pod wodą. Teraz poznajcie Rafała. Rafał to jest killer, który na wodzie P Z W złowił lina cztery zero pięć. cztery zero pięć. No jest to blisko rekordu Polski. Nie, Rafciu? Pokażesz wszystkim, jak to się łowi.
Tak, tak, tak. Na wiosnę.
No. Słuchajcie. pięćset łapek i jedziemy. Rafał pokazuje, jak złowił tego lina. W maju jedziemy na liny. Tak, Rafał?
Jesteśmy umówieni.
No, elegancko. Wiecie co? Klaudiusz potrafi nas zdenerwować. Nikt nie łowi, tylko on. Patrzcie, jaki piękny okoń.
Klaudiusz ma wytrasowane ryby. Wiedzą, że mają tylko właścicielowi brać.
Tylko mim, tak.
Patrzcie. Tylko właścicielowi biorą.
No tak to powinno być.
No. Ale jajca. Spuszczasz do dna czy wyżej?
Trochę, trochę nad dnem, nie? Czasami dotykam dna, czasami trochę wyżej.
No. No.
Jeżeli chwilę, jeżeli chwilę nie biorą, to takie trzy, trzy dłuższe ruchy.
No.
Zachęcić te okonie jakby z, tak z dalszej odległości.
Aha.
Potem wracamy.
No i mamy. Klaudiusz nam swój patent zdradził.
Podciągnąć, dwie sekundy pauzy. O, było branie.
Było branie.
Zaraz uderzy z powrotem.
Widzimy, Klaudiusz zrobił trzy długie ruchy. Jak to mówił, zachęcił je z daleka. O, siedzi.
O,
Cyk.
mamy je.
Mamy je.
Przydałoby wstawić jakieś rękawice wędkarskie, bo te strasznie haczą, ale, ale są ciepłe.
Mm. Ważne, że ciepło. Idealnych nie ma. Ej, właśnie, jak ktoś zna jakiś mega zarąbisty model rękawiczek na lód, napiszcie w komentarzu. Bo ja mam jakieś zwykłe, Klaudiusz też, o proszę. Klaudiusz wali jednego za drugim. Mała blaszka, taka z pięć centów. Ultra cienki, taki dopasowany.
O.
Kiwok, oj, uważaj.
Weźmy go tu odchyl. Płytka woda to w większym szarpnięciu zaraz.
Kiwoczek jest dopasowany do blaszki. Ogólnie tak powinno być zawsze. Że jest lekko ugięty, nie jakoś mocno. O! Branie. Kurde. Widzieliście? Ale tam ich musi być pod wodą. Siedzi. O, patrzcie, kurde.
Oj! Ja pierdzielę.
Ale duży.
Urwał mi, zobacz, jeszcze zdążyłem go chwycić.
Co ty? Patrzcie, jaki refleks.
Ja pierdzielę.
Pękła żyłka.
Zobacz. Żyłeczka pękła.
Pękła żyłka gdzieś na kołowrotku. No, ale okoń ładny.
Zdążyłem go chwycić. Ale beka.
Pokaż.
Patrzcie, jaki okoń. Coś pięknego.
Radio później go wypuścimy, nie?
Jo. Żeby nie odprowadziły stada.
Trochę się zmoczyłem, ale warto było.
Ale refleks.
Na, nawet nie chodzi o tego okonia, co, co o tą blaszkę.
No.
Chociaż ona jest w miarę tak, w miarę, w miarę uniwersalna.
Blaszka, blaszka killer. Patrzcie. No. Kosi wszystko. Przynajmniej tu na tej wodzie. Bezpośrednio zawiązana, bez żadnych agrawek.
Ta żyłka zero dwanaście.
Ile żyłka? zero dwanaście?
zero dwanaście. Myślę, że taka.
No i co? Mówiłem, na rybach nie ma sentymentów. Klaudiusz zaczął łowić i wszyscy się zbliżają.
No tak powinno być. Ja chcę, żebyście połowili.
Widzicie? Wszyscy się zeszli w jedno miejsce. No bo tu jest ryba, no to co? Arek łowi na mormyszkę. Rafał, na co łowisz?
Na błystkę podlodową.
Na błystkę podlodową. No, nie szarpaka, jak ja to mówię. U nas na Kaszubach się mówi na szarpaka. A Klaudiusz łowi też na szarpaka. No, na błystkę, nie? No, zobaczymy, nie? Ej, pokażemy tą dacika za fajną wędeczkę ze zintegrowanym kiwokiem. Dobra, idziemy do Rafała. Taka ciekawostka, Rafał dzisiaj łowił bez kiwoka i miał brania praktycznie niewidzialne, niewyczuwalne. I wziął sobie teraz wędkę z kiwokiem. No i złowił.
Chyba się skończyły.
Mega delikatnie biorą. Ledwo widać branie na kiwoku. Zaraz je znajdziemy. A Klaudiusz nam uciekł. Kurde, dawaj te okonie. No, dobra. Szukamy dalej. Kumplowi biorą ryby. Tutaj nie ma sentymentów. Trzeba go obwiercić dookoła. I zobaczymy, co będzie. Nie.
Tam już się ściemni.
No, mamy pierwszego okonka. To znaczy się ja mam pierwszego okonka. Bo chłopaki już mieli.
Ten strój ty nie masz ten podobny ten ten a z Decathlonu.
Taki nie za duży, blaszka ta podobna.
Ale ładnie uderzył.
Co? Miałeś też, Rafał?
No ładnie uderzył. Nie było.
No. Zaniosę go do dziury obok. Ach, ale płytko, pół metra. Patrzcie, jak Klaudiusz wypatentował saneczki. Skrzynka i deseczka. I sobie siedzi.
Skrzynka przywiązana, deseczka przykręcona do...
No.
Skrzynia półotwarta.
pięć minut roboty. I siedzisko jest. Dobra. Ogólnie patrzcie. Klaudiusz się nie umie podzielić.
Ja się rybami
Nie wiem, jak on to zrobił, tylko że ryby biorą tylko jemu.
się rybami podzielę.
<laughs>
Tylko wędkowanie mnie.
Właśnie. I magia kina, zawsze jak przychodzę, przestają brać. O, siedzi. Proszę, na zawołanie. Cyk.
No, no.
Jaki mamy grunt? No, większy.
Nie.
siedemdziesiąt. siedemdziesiąt parę.
No jeszcze metr mułu.
No. Ogólnie woda, gdzie dzisiaj jesteśmy, to jest takie wyrobisko potorfowe. Kiedyś tu wydobywano torf. No i powstały takie jeziorka. O, wrzucę wam przebitkę, taką krótką z drona. Z, y, Klaudiusz nagrał, no zobaczycie, jakie tutaj, kurde, kapcie pływają. Masakra. Nie, Klaudiusz?
Tak.
Mogę z drona dorzucić.
Sprze- sprzedam ci ten film.
<laughs> No.
Jeszcze leszcze z tołpygą pływają. Jedna tołpyga, to będzie widać ta największa.
No. Ale jeszcze takie koło czwórki, nie?
No. Leszcze, yy, no między tak trzy, trzy a cztery, cztery trzydzieści największego złowienia. To wszystko taki jakby jeden, jeden wymiar.
No. A też co ciekawe, nie, że tutaj jakby są tylko takie wielkie łopaty, nie?
Nie, tak.
A nie ma małego leszcza.
Nie ma małych w ogóle. Tu już od paru lat nie złapałem mniejszego jak dwa przecinek sześć kilo leszcza.
No. Widzicie, niby są takie kapcie, powinny się wycierać, powinny być małe ryby, a, a są tylko te ogromne łopaty.
No i co, przyszedłem i znowu spłoszyłem.
Dobra, trzeba szukać dalej.
O, ale zobaczcie, odwracam się w drugą stronę i tu dacik rządzi na rejonie. I co, też na blaszkę. Patrzcie, dacik ma takie zarąbiste buty. Dacik, pokaż tu buta. Super ciepłe na zimę. To to Yeti Classic. Mają taką super specjalną wkładkę, że na pewno nie zmarzniecie. Noga się nie poci.
Chciał tu jeszcze.
No proszę, nie. Killer wody też. W każdej dziurze, obojętnie gdzie wywierci. Widzimy, Klaudiusz robi taki ruch do góry, nie jest elektryczny, tylko jakby tak unosi i swobodny opad robi. Żeby nie szarpać nie wiadomo jak mocno do góry. O, był, nie?
Mhm. Ale widać, jakie te brania są delikatne.
O, znowu.
To jest tylko...
No, mega delikatne branie.
Nie wiem, czy zielska nie zahaczyłem.
Co? No, siedzi.
O.
Proszę.
Jak zahaczony.
No, nie trafił. Nie trafił w blaszkę.
A tam Rafał ćwiczy. Chodzi po dziurach, gdzie wcześniej były ryby. Ale nie wiemy. Może przyszła ta godzina, że tam przestały. Albo się przeniosły w tą stronę.
Długie pauzy tu się sprawdzają. Takiego doświadczenia tu widzę.
No. Właśnie, pamiętać o tym. O, proszę. Pamiętać o tym, żeby robić tą długą pauzę. Bo ta blaszka wtedy zdąży się ustawić. W tym momencie jest branie.
No. A jeszcze przy, przy luźnej kotwiczce powiedzmy ta blaszka się ustawi, a ta, a ta kotwiczka jeszcze drobny ruch wykonuje i wtedy najczęściej te brania są.
No.
Dlatego ja tu preferuję te kotwiczki luźne, ruchome.
Ruchome. Nieraz są bardzo delikatne, ledwo widoczne, a nieraz takie super elektryczne te brania. Za chwilę kończymy. E, tu u góry macie przypięte filmiki moje z lodu. Sobie możecie zobaczyć, nie zapomnijcie zerknąć na to. No co, dzisiaj mistrz wody był jeden. Tam siedzi Klaudiusz. No, nie wiem, o co chodzi, ma wytrasowane chyba te ryby. No, brały głównie jemu, nie? E, ja, Arek i Rafał mieliśmy tam po jednej rybie. No, Rafał chyba miał dwie, a Klaudiusz miał, nie wiem, z dwadzieścia? Albo i lepiej. No, nawet nie wiem, przestałem liczyć. No, Klaudiusz się śmieje, że wypuszczę z klatki. No chyba faktycznie. Dobra, słuchajcie. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, hej.